Czym były rozbiory Polski? Był to okres, gdy Rzeczpospolita Obojga Narodów w latach 1772-1795 dokonała cesji swojego terytorium na rzecz krajów sąsiedzkich Austrii, Prus i Rosji. To oddawanie własnego terenu, te cesje oraz ludności zamieszkującej te tereny następowało albo po przegranych wojnach, albo też po samej groźbie, że może dojść do użycia siły, co w rezultacie doprowadziło do zniknięcia Rzeczpospolitej na ponad 100 lat z map i utratę niepodległości. Zacznijmy od wymienienia tych poszczególnych rozbiorów, których oczywiście były trzy. Później przejdziemy do omawiania przyczyn, przebiegu i efektów. Pierwszy rozbiór Polski to rok 1772 i dokonały go Prusy, Austria i Rosja. Prusy zagarnęły 36 tysięcy kilometrów około, Austria 83 tysiące, Rosja 92 tysiące kilometrów. Drugi rozbiór Polski miał miejsce w 1793 roku i został wykonany, dokonały go Rosja i Prusy. Rosja zabrała 250 tysięcy kilometrów kwadratowych, Prusy około 58 tysięcy kilometrów kwadratowych. Trzeci rozbiór Polski miał miejsce w 1795. Tutaj tych państw, które nas rozbierały, znowu były trzy. Austria, Prusy i Rosja. Austria 47 tysięcy kilometrów, Prusy 55 tysięcy, Rosja 120 tysięcy kilometrów kwadratowych. Więc Rosja zabrała łącznie 462 tysiące kilometrów i teren ten zamieszkiwało około 5,5 miliona ludzi. Austria 130 tysięcy kilometrów kwadratowych, zamieszkane przez 4 miliony 200 tysięcy ludzi i Prusy 141 tysięcy kilometrów kwadratowych i około 2 miliony 600 tysięcy ludzi. Ale jakie były powody, które doprowadziły do tego, że, co by tu nie mówić, duże i ludne państwo zostało niejako rozebrane przez kraje sąsiedzkie? Jak do tego doszło, że ci sąsiedzi mogli tak bez niczego odbierać nam nasze tereny, a my nic nie mogliśmy zrobić? Oczywiście wynikało to z bardzo mocnego osłabienia Rzeczpospolitej politycznego, wojskowego, ekonomicznego oraz, co równie ważne, bardzo dużych problemów wewnętrznych. I tutaj można powiedzieć, że to właśnie te problemy wewnętrzne spowodowały, że ta Rzeczpospolita była tak osłabiona pod względem politycznym, wojskowym i ekonomicznym. Polska w XVIII wieku była podporządkowana Rosji. Dodatkowo te próby reform oraz zmian w Rzeczpospolitej nie były zbyt mile widziane. Ale nie tylko przez samą Rosję, ale również przez dużą część polskiego społeczeństwa. Oczywiście mówię tutaj o magnaterii i o szlachcie, którzy nie widzieli nic dobrego w próbach zmian, które miały na celu poprawić sytuację Rzeczpospolitej, ale Uważano, że może to osłabić czy to wpływy polityczne, czy też możliwości wpływu na Polskę właśnie ze strony magnaterii i szlachty. To właśnie te warstwy blokowały ten rozwój, a raczej tą modernizację, unowocześnianie się Rzeczpospolitej i te zmiany, do których dochodziło w krajach sąsiedzkich, w Prusach, Austrii i w Rosji, nie miały miejsca w Polsce. I niestety Polska zamiast stawać się coraz silniejsza, stawała się coraz słabsza. Inni się rozwijali, a my się cofaliśmy. Pierwszy rozbiór Polski oznaczał dla Rosji koniec możliwości podporządkowania sobie całości Rzeczpospolitej, ponieważ do tej pory to właśnie Rosja chciała podporządkować sobie w całości Rzeczpospolitą. Można powiedzieć, że to, że Prusy i Austria chciały uszczknąć troszkę terytorium Rzeczpospolitej, było czymś dla Rosji niemiłym. Do tej pory to Rosja chciała, można powiedzieć, całkowicie podporządkować sobie Polskę i władać nią w całości. Ale oba państwa, te nasze sąsiedzkie, i Austria, i Prusy, no nie chciały na to pozwolić, one chciały również mieć coś z tej Rzeczpospolitej i w ten sposób w 1771 roku rozpoczął się proces uzgadniania, kto i ile weźmie z tej Rzeczpospolitej. Tutaj należy zaznaczyć, że dodatkowo pomiędzy 1768 a 1772 roku miała miejsce Konfederacja Barska, która była skierowana przeciwko protektatorowi Rosji, królowi Augustowi Poniatowskiemu, ale też przeciwko nowym prawom, które miały dać prawa innowiercom. Prawa innowiercom, czyli osobom niekatolickim, co oczywiście się nie spodobało i uważano, że to jest zamach na te prawa szlacheckie. No i Konfederacja Barska również doprowadziła do mocnego osłabienia się Polski. No, była to wojna domowa oraz była jednym z pretekstów, które pozwoliły krajom sąsiedzkim na pierwszy rozbiór Polski. Więc tutaj należy zaznaczyć, że co ciekawe, to na pierwszym rozbiorze dużo jednak straciła Rosja. Rosja, która do tej pory myślała, że cała Polska będzie jej, że stanie się imperium, wchłaniając całą Polskę. A tu pojawili się dwaj nowi gracze, Prusy i Austria, które oczywiście były w stanie wykorzystać tą gigantyczną słabość Polski. Po pierwszym rozbiorze przeprowadzono szereg reform, żeby Rzeczpospolita stała się państwem silniejszym, ale napotkały one na bardzo duży opór i magnaterii, i szlachty, którzy uważali, że godzą one w ich interesy, że te zmiany były przeprowadzane tak, że to właśnie ich prawa, ich majątki zostaną ograniczone. No nie patrzyli, że Polska upada, Rzeczpospolita upada, jak to się mówi ładnie, przekładali własny interes nad interes państwowy. Te zmiany, które jednak powoli się posuwały do przodu, spowodowały jednak, że Rosja postanowiła interweniować. Również Prusy chciały uzyskać większy teren od Polski. Tutaj doszło do zawiązania się powstania Konfederacji Targowickiej, która była zainicjowana przez Rosję. Siły rosyjskie wkroczyły do Polski i rozpoczęła się wojna zakończona porażką, niestety, w wyniku której doszło do drugiego rozbioru Polski w 1793 roku. I tutaj tylko Rosja i Prusy, można powiedzieć, zagarnęły nasze tereny. Austria nic nie zrobiła, ponieważ była zajęta walkami z Francją, więc nie przyłączyła się do dalszych rozbiorów. W 1794 roku doszło do powstania kościuszkowskiego, ale niestety zakończyło się ono porażką. Rok później, w 1795 roku, postanowiono, że dojdzie do tego ostatniego rozbioru Polski, że Rzeczpospolita zniknie z map i zostanie w całości podporządkowana zaborcom. W ten sposób doszło do zakończenia istnienia Rzeczpospolitej obojga narodów. W 1807 roku jeszcze Francja na części zaboru rosyjskiego utworzyła Królestwo Warszawskie. W 1815 roku powstało Królestwo Polskie związane z Rosją Unią Personalną. A od 1832 roku teren ten stał się takim regionem autonomicznym, chociaż ta autonomia to było tylko takie duże słowo. 82% powierzchni Rzeczpospolitej z 1772 roku zostało zajętych przez Rosję, 11% przez Austrię i 7% przez Prusy. Polska odzyskała niepodległość dopiero w 1918 roku, czyli po wielu latach od, można powiedzieć, utraty tej niepodległości państwowości. Chociaż trzeba zaznaczyć, że przecież te tereny, które zostały utracone w pierwszym rozbiorze, niestety tą niepodległość straciły o wiele, wiele wcześniej. I właśnie tym były rozbiory Polski, czyli zajęciem naszych terenów przez państwa ościenne, co wynikało wprost ze słabości niestety Rzeczpospolitej. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.